Południowa Etiopia. W tym pięknym zakątku kraju Fundacja Dzieci Afryki od roku 2014 wspiera ubogie, o wyjątkowej urodzie, wiecznie radosne dzieci górskiego plemienia Dorze.
መጣና ባመቱ ወር እንደምን ሰነበቱ?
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 ክፈት በለው ተነሳ ይህን አንበሳ።
W Szkole Dzieci Afryki uczy się około 250 uczniów.
ክፈት በለው በሩን የጌታዬን።
Nie tak dawno wybudowaliśmy nowy, murowany budynek dla uczniów klas starszych. Młodsi nadal uczą się w ciasnych i ciemnych klasach z glinianych ścian. Dużo jeszcze przed nami pracy, aby stworzyć wszystkim uczniom warunki o podwyższonym standardzie.
በዓመት አንድ ቀን የመጣ እንግዳ ምሳው ሙክት ነው ራቱ ፍሪዳ። ሆያ ሆዬ ሆዴ ጨዋታ ነው ልማዴ።
ሆያ ሆዬ ሆዴ ጨዋታ ነው ልማዴ።
በነሐሴ ወር ሆያ ሆዬ ስል ዝናቡ መጣ ወዴት ልጠለል?
W przerwach międzylekcyjnych dzieci chętnie rywalizują między sobą w grach zespołowych oraz bawią się na skromnych urządzeniach.
ሆዴ ጨዋታ ነው ልማዴ።
ሆያ ሆዬ ሆዴ ጨዋታ ነው ልማዴ።
እዛ ማዶ ጭስ ይጨሳል አጋፋሪ ይደግሳል። ያችን ድግስ ውጬ ውጬ ከድንክ አልጋ ተገልብጬ ያቺ ድንክ አልጋ አመለኛ።
Ważną inwestycją było doprowadzenie wody na teren szkoły. Jeszcze nie tak dawno po wodę trzeba było chodzić pieszo kilka kilometrów. Zakup ropy naftowej do agregatu prądotwórczego pompującego wodę na teren szkoły finansuje nasza fundacja z programu Czysta Woda.
ለዚች ለማርያም
Woda pompowana jest z oddalonego o kilkanaście kilometrów źródła wypływającego z gór, tuż obok widowiskowego wodospadu.
የኔማ ጌታ የሰጡኝ ሙክት ባለ ዶቃ ነው ባለ ምልክት መስከረም ጠባ እሱን ሳነክት የኔማ ትዬ።
Mieszkańcy tej pięknej, górskiej krainy żyją wśród gajów bambusowych i licznych bananowców. Zajmują się tkactwem, uprawą roli i hodowlą zwierząt, z którymi mieszkają w charakterystycznych chatach w kształcie gigantycznych uli. W nocy zwierzęta zapewniają domownikom ciepło.
ሲሉ ሰምቼ ከቤቴ መጣ።
በሬን ዘግቼ ሆያ ሆዬ ሆዴ ጨዋታ ነው ልማዴ።
ሆያ ሆዬ ሆዴ ጨዋታ ነው ልማዴ።
የኔ እመቤት የጋገረችው የመላክ ምግብ አስመሰለችው። የዚህ ቤት ጌታ የሰጠኝ ስንዴ ገና ሳልበ
Dziewczynka po przyjściu ze szkoły przygotowuje dla całej rodziny wieczorny posiłek.
ሆያ ሆዬ ሆዴ ጨዋታ ነው ልማዴ።
ሆያ ሆዬ ሆዴ
W dniu Święta Niepodległości Polski przed szkołą powiewa biało-czerwona flaga.
አመት ወደ አመት አመት የአባብዬን ቤት አመት ወርቅ ይፍሰስ
W nowym budynku uczniowie z polskimi chorągiewkami, ubrani w fundacyjne koszulki, które pełnią funkcję mundurków, oddają cześć krajowi, którego obywatele wspierają działalność ich szkoły oraz osieroconych uczniów w ramach programu Adopcja Serca.
አመት ወርቅ ይፍሰስበት አመት የማምዬን ቤት አመት ይሙላው በረከት።
Po zajęciach szkolnych dzieci wracają do licznych domowych obowiązków, a my wracamy do Polski, by dalej działać na rzecz ubogich afrykańskich, lokalnych społeczeństw.
እንዲሁ እንዳለን ሆ አይለየን።
Dziękujemy za każdy gest solidarności z ubogimi dziećmi Dorze.
አይለያችሁ እንዲሁ እንዳላችሁ ሆ አይለያችሁ ለዓመቱ በሰላም ሆ ያደርሳችሁ ለዓመቱ በሰላም ሆ ያደርሳችሁ።